Witam Państwa, rozsada brokuła. <clears throat> Ten sam obiekt co w zeszłym tygodniu. <clears throat> Rośliny podrosły, zaczyna wypuszczać liść właściwy. Liście nie są dużo rozłożone. Zostało opryskane produktem Previcur. Nie ma problemu ze zgorzelą siewek. Jest utrzymywana odpowiednia temperatura, więc nie powinno być tak naprawdę z tą chorobą problemów. Tak jak mówiłem, w tej fazie należałoby opryskać rośliny produktami zawierającymi wapń i bor, co ułatwi przyspieszenie i przyspieszy wypuszczanie tych liści właściwych. Natomiast co jeszcze można zrobić? Można zacząć do podlewania, ewentualnie też w oprysku, zacząć stosować preparaty zawierające fosforyn potasu, które również będą powodowały, że rośliny będą wypuszczały coraz lepszy, coraz większy system korzeniowy, zwłaszcza włośnikowy, który jest odpowiedzialny za pobieranie składników pokarmowych. Natomiast też będą stymulowały tolerancję na mączniaka rzekomego, zwłaszcza przy zwiększonej wilgotności, przy założonej podsufitce ta choroba może gdzieś tam się przypałętać, wystąpić. Tutaj wtedy nie używamy żadnych preparatów, tylko właśnie fosforyn potasu w produkcie albo Krypter, albo Resistim, zgodnie z zaleceniami producenta. Można używać do podlewania, jak i do oprysków. Wydaje się, że przy w miarę sensownym systemie korzeniowym, który te rośliny mają, można zrobić podlewanie, codzienne podlewanie małą ilością preparatu. Nie powinno być wtedy większego problemu. Myślę, że za chwilę rośliny wypuszczą liść właściwy, ale to spotkamy się za tydzień, powiemy, co dalej z tymi rozsadami robić, jak postępować, żeby rosły dobrze, żeby dobrze wytwarzały system korzeniowy przy krótszym dniu niż mamy w ciągu lata i przy mniejszej ilości światła, chociaż dzisiaj tego światła nam już nie brakuje.